I will follow you, follow you down.
Witam się z Wami, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, kochani moi, będzie i kochane moje, dzisiaj będzie filmik z tytułu takiego zakupowego, ponieważ dawno u mnie na kanale takiego filmu nie było, a ja często kiedyś, kiedyś nagrywałam takie filmy i właśnie tak sobie pomyślałam, że może przyjdę dzisiaj do Was właśnie na, z takim haulem zakupowym. Mam tutaj, zobaczcie dziewczyny, aż mi się torba rozwaliła. Zara i nie tylko, Zara i nie tylko. Będę tutaj miała zakupy Zara, T K Maxx i yy, Primark. Tak, Primark. U nas się nazywa sklep Primark, nie Primark, tylko Penneys. Więc tak jest w Irlandii. No ale nie o tym. I może przejdźmy od razu do zakupów. I wiecie co, kochane, ja sobie tak pomyślałam, bo to nie są zakupy tak teraz na bieżąco, tylko one były chyba z dwa tygodnie, trzy. Ja sobie tak zbierałam, zbierałam i mówię, nie, w końcu muszę do Was przyjść w, w tym właśnie filmie i Wam pokazać, bo są teraz vlogmasy, dziewczyny nagrywają vlogmasy, no a u mnie będzie taki, będzie taki filmik zakupowy. I dobra, i może lecimy. I pierwszą rzeczą, co tutaj mamy? Pierwszą rzeczą mamy taki, dziewczyny, już Wam najpierw schowam cenę, żebyście sobie mogły zobaczyć. Zobaczcie. Taki piękny sweterek. Kolor to jest haber chyba, tak? Habrowy. Ja powiem Wam, że uwielbiam ten kolor. Bardzo pięknie podkreśla właśnie urodę. I ja mam też golf taki i chyba sweterek z kapturem, tak. Udało mi się kupić w Primarku. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. On jest tutaj na takiej stójeczce. I tutaj ma takie szerokie rękawki i on jest w ogóle wąski, taki wąski. On jest krótki, można powiedzieć, i szeroki. Ale co będziemy tutaj dużo, wiecie, mi się podobał ten kolor, bo jest bardzo ciężko w ogóle u nas znaleźć w Irlandii kolor taki sweterka. I co Wam chcę tutaj jeszcze powiedzieć, jaki jest skład. Z Primarka jest to sweterek, jeszcze raz Wam, dziewczyny, mówię. I skład mamy tak, pięćdziesiąt osiem procent, tak, pięćdziesiąt osiem procent akrylu, trzydzieści trzy procent poliester, no i jest świetnie, bo jest wełna. Jest sześć procent wełny i trzy procent elasten. Gdyby nie ten poliester, to by był super skład. No i wiecie co, na Primarka, gdzie ja tam nigdy przeważnie nie kupuję, ja zawsze kupuję w Primarku majtki albo skarpetki i piżamy, to uwielbiam z Primarka. I sweterek kosztował czternaście euro, dziewczyny. Fajny skład, gdyby, mówię, nie ten poliester. I tutaj mamy rozmiar X L. Dlaczego wzięłam X L? Ponieważ eleczkę przymierzałam i eleczka była w pasie za krótka. Tak jak Wam mówiłam, że one są One są szerokie, a takie nie za długie te sweterki, ale jest przepiękny kolor, więc Wam polecam, jeżeli macie ochotę. Nie wiem, mam nadzieję, że dobrze są tutaj ustawienia porobione. Tak, dobrze chyba. Dobrze, następną rzeczą jest co, kochani? Następną rzeczą jest piżama. Tak będę Wam skakała z tych sklepów, bo tutaj mam, wyciągam z tej torby i nie mam tak poukładane, wiecie, yy, po kolei, ale nieważne. Następną rzeczą jest piżamka. Jest to piżamka z... Już Wam pokazuję, taka bardzo ładna, tak się prezentuje, piękne wykonanie. Jest piżamka z T K Maxxa i powiem Wam, że chciałam sobie kupić taką jedną porządną, taką droższą piżamę. I już najpierw Wam pokażę, jak wygląda, a później przejdziemy do ceny, jak to zawsze bywa. Piżamka jest w rozmiarku, tutaj jest pokazane czternaście, ale na metce jest napisane... Tak, czternastka, europejski czterdziestka, no nie wiem, nie wiem jak oni to w ogóle liczą, no ale to nieważne. Zobaczcie, tak się prezentuje. Piżamka jest na guziczki, góra jest tutaj taka koszulowa, bardzo ładne wykończenie, możecie zobaczyć. Guziczki, bia- guziczki białe, dziewczyny, mam nadzieję, że dobrze to widać, ponieważ wiecie, przepraszam Was za jakby było coś słabo widać. Wykończenie no, takie w ogóle, powiem Wam, wszystko bardzo ładne. No i tak się prezentuje góra, to jest właśnie koszula taka. I spodenki, dziewczyny, spodenki są też przepiękne. Marcin powiedział, że ja w ogóle wyglądam w tym jak jakaś Japonka w tej piżamie. Góra spodenek mamy wiązane w, tutaj w pasie właśnie na taką na kokardkę. Z tyłu jest gumka, bardzo fajnie, bo się fajnie uciągają. Mamy tutaj kieszenie, gdzie ja uwielbiam we wszystkim kieszenie, czy w spódniczkach, czy w spu- po prostu w sukienkach, czy w spodniach, we wszystkim. I zobaczcie, znowu wykończenie przepiękne nogawek. No powiem Wam, przepiękne są te spodnie, spodnie, ta piżamka. I powiem Wam skład. Skład jest świetny. sześćdziesiąt procent bawełna i czterdzieści procent modal. Bardzo fajny, jest napisane Made in India. Tak jak Wam mówię, ja, wam, ja to kupiłam w T K Maxie, a powiem Wam, że to jest chyba jakaś firma taka bardziej, nie wiem czy ekskluzywna. Tutaj macie sobie, zobaczcie, meteczkę. I to są takie właśnie bardzo komfortowe piżamy. Mi się wydaje, że to jest jakaś firma chyba angielska. Cyber, Cyberia Miss C O U K. Tutaj jest z tyłu. No nie wiem w ogóle, co to jest, powiem Wam, dziewczyny, za y, firma, ale myślę, że jest naprawdę Godna y, kupienia. Oczywiście w, ja ją kupiłam, tak jak mówię, w T K Maxie. I cena tej piżamki była pięćdziesiąt sześć euro, bardzo droga, a ja ją kupiłam za trzydzieści dwa euro. Tak jak Wam, dziewczyny, mówiłam, chciałam mieć jedną taką porządną piżamę, żeby się poczuć tak, kurde, luksusowo. Raz, raz w życiu w jakiejś rzeczy poczuć się luksusowo i trafiło akurat na tą piżamę. Yy, Dobra, dziewczyny, dajcie znać, jak w ogóle jest u Was, czy Wy w ogóle yy, robicie sobie takie, yy, takie, wiecie, niespodzianki dla siebie, od siebie. Ja, ja lubię zawsze, jak coś znajdę, powiem Wam, w tym T K u, to jestem bardzo, bardzo zadowolona. Oczywiście w dobrej cenie, bo tam ceny też mają świetne. Następna rzecz, następna rzecz jest znowu piżama i tutaj już jest troszkę tańsza. Mamy piżamę taką z Disneya z długim rękawem, tak się, tak się prezentuje, dziewczyny. Bluzeczka i spodenki są zwykłe, zwykłe czy niezwykłe? Aha, y, tutaj jest y, czarne spodenki z napisem Mickey. Ja tutaj wiem, kto lubi właśnie bardzo y, Mickey Mouse, lubi Ewelina Makła, pozdrawiam serdecznie. No i właśnie tutaj jest dla, y, taka piżamka, rozmiarek dwunastka, L K i piżamka była w cenie niby z czterdziestu sześciu, ale wiecie, nie wiem, czy to jest prawda. Piżamka była w cenie szesnaście euro. To cena tej piżamki to już jest na takiej, pod, takiej równi jak piżamki w Primarku. Więc to by była druga rzecz z T K Maxa. Co ja Wam jeszcze tutaj chcę pokazać? Może jeszcze tak z takich rzeczy, co tutaj mam, yy, nie, kosme-, nie kosmetycznych, nie ubraniowych, mam tutaj piękne perfumy. One są wzorowane na wzór perfum Prada Home, coś tam, nie wiem dalej, ale tutaj są perfumki właśnie z Zary. Jest to prezent yy, dla mojego taty. Mogę Wam pokazać, bo mój tata nie ogląda mnie, więc wiecie, dziewczyny. Pojemność tutaj jest seteczka i tak się prezentuje Tender Amber. Możecie sobie zerknąć w Zarze i zobaczyć, jaki to jest piękny ym, y, zapach. To jest właśnie zamiennik perfum Prada Home coś tam. Więc dziewczyny, zerkajcie. Polecam Wam. Co ja jeszcze kupiłam? Oczywiście w T K Maxie, dziewczyny. Tutaj mam taką, o, mała torebka. W T K Maxie kupiłam, dziewczyny, zobaczcie, co ja kupiłam. Tutaj są o dużej pojemności dwieście trzydzieści sześć mililitrów olejki do ciała, dziewczyny, z pipetą w szklanym opakowaniu. Ja jestem bardzo zadowolona, bo ja nigdy w takiej cenie, w cenie ośmiu euro, nigdy nie widziałam olejków właśnie w T K Maxie. Zawsze jest powyżej dychy, powyżej dychy i od razu wzięłam dwa, bo mówię nie, nie wytrzymam. I tutaj mamy napisane, że to jest ym, olejek rumiankowy, ale jest też napisane z ym, olejkami esencjalnymi. Essential, tak, z Essential Oil. Więc tutaj są różne olejki, zaraz Wam powiem jakie. Jest tutaj arganowy, jojoba, yy, później mamy yy, migdałowy, yy, później mamy, yy, jaki jeszcze? I tyle. Tak, yy, olejek yy, właśnie, tyle olejków. Arganowy, yy, jaki to jest? Dziewczyny, tak szybko mówię. Yy, to jest arganowy, rumiankowy, migdałowy i tyle. I powiem Wam, że cieszę się, że kupiłam, bo ja pod, po prostu wiecie, że ja uwielbiam olejki. Może tutaj sobie schowam. Ja uwielbiam, dziewczyny, olejki po kąpieli nakładać od razu na takie, wiecie, ciałko, od razu po wyjściu spod prysznica, wysmaruję się, poczekam tam chwileczkę, żeby to się ładnie, leciutko tak wchłonęło i później się wycieram delikatnie ręcznikiem. I tyle by było. Co następne? Następną rzeczą, co tutaj jest, są kolczyki. Jak mnie znacie albo nie znacie, ja bardzo lubię właśnie kupować kolczyki w T K Maxie, dziewczyny. Mam tutaj jedne takie właśnie zielone. Jedna z Was pisała, że bardzo, bardzo, że są bardzo ładne kolczyki. Asia, pozdrawiam serdecznie. Asia właśnie zwróciła uwagę, że tutaj są, to są złote, takie pozłacane kolczyki z... Z czym one są, dziewczyny? One są z takimi sz-, y, oczkami szklanymi, zielonymi i tak się prezentują. Fajne, bardzo fajne. Mnie nigdy nie uczulają kolczyki z T K Maxa. I powiem Wam, że kupiłam sobie, mam też takie serduszka, ym, tu, tur-, z turkusem złote i kupiłam sobie takie, dziewczyny. Tak się prezentują z kamyczkami, takie kółeczka. I one są z kamyczkami i y, turkusa i z cyrkoniami. Zobaczcie, jakie one są przecudne. Dajcie z-, na, dajcie znać, czy Wam się podobają. One kosztowały dwadzieścia trzy euro i po prostu są piękne. Wyszukałam, bo bardzo ciężko jest, powiem Wam, w ogóle w T K Maxie znaleźć jakiekolwiek kolczyki z turkusem. Tam jest taki multum wszystkiego, ale jeżeli chodzi o te kol-, o takie kolczyki z turkusem, jest bardzo ciężko. Nasłuchuję, bo powiem Wam, że czekam za kurierem. Następną rzeczą, co tutaj mam? Następną rzeczą mamy oczywiście znowu Primarka. Z Primarka znowu mamy, zobaczcie, jaki fajny kolor, taki właśnie zgniły zieleń. Mamy tutaj bardzo ładną, bawełnianą, zobaczcie, jakie w ogóle wykończenie i w ogóle jest bardzo ładny materiał. Już Wam mówię materiał, jaki jest składzik. Tak na szybciutko.
Składzik mamy, powiem Wam, sześćdziesiąt procent bawełna i czterdzieści procent poliester. Znowu ten nieszczęsny poliester, ale powiem Wam, że piżam, piżamka nie była aż taka tania, bo góra to jest L K i góra była dwanaście euro, a spodnie były chyba, nie wiem, czy też dwanaście, czy przecena jakaś, zaraz zobaczymy. I tak się prezentuje, rozpinana. Ja teraz mam szał po prostu na piżamę, trzecia moja piżama. No ale wiecie dziewczyny, piżamy się niszczą, korzystamy z tego codziennie, więc trzeba wymieniać. Tutaj nie ma, powiem Wam, ceny w dole, ale tak już Wam pokażę, jak się prezentują. To są rozmiar w ogóle czterdzieści, u góry są wiązane. <clears throat> I tak się prezentują i nogaweczki są na taki ściągacz. Bardzo ładny materiał, powiem Wam, jak na Primarka, to bardzo ładne zielone właśnie piżamki. I jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz z T K Maxxa, proszę bardzo, jest tutaj pasek, nakupowałam ta, tych rzeczy, ale powiem Wam, pasek w ogóle jest to skórzany pasek, sto procent skóra, zobaczcie jak się prezentuje, bo ja jeden mam taki pasek, kupiłam go kilka lat temu z takimi dziurami, ale ja już go używałam z takimi dżetami jakby, ja go używam do pracy, już mi się troszkę zniszczył, a chciałam mieć jeden taki porządny pasek właśnie skórzany, czy to do spodni jakichś eleganckich, czy wiecie. No i tutaj mamy yy, długość dziewięćdziesiąt centymetrów i tu mamy znaczek, że to jest skóra. Tak się prezentuje. No ta, taki wiecie, yy, zwykła taka klamerka i ten pasek ogólnie kosztował dwadzieścia euro. To powiem Wam, że nie aż tak drogo. Na skórzany pasek i go tak wyniuchałam. Powiem Wam, bardzo fajny. Zobaczcie, z takimi przechodzą takie właśnie dżeciki. Jedne są takie szare, drugie są takie, o, tak Wam pokażę, żebyście zobaczyły. Więc pasek jak najbardziej mi się przyda. No i co ja jeszcze kupiłam? Oczywiście kupiłam, już lecimy z Zarą. Z polecenia yy, Ali, z kanału Ala Zuza, kupiłam sobie yy, takie topy, można powiedzieć. Ala bardzo polecała te topy, bo mają bardzo fajny skład. Ja Wam najpierw powiem składzik. I ja mówię, jak znajdę, to kupię, jak nie znajdę, to nie kupię. Bo wiadomo, że inne są rzeczy w Irlandii, a inne są rzeczy w Polsce, jak dziewczyny pokazują. I mamy tak dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna, tak, bawełna, tak, cotton, bawełna i pięć procent elasten. I zobaczcie, pierwszy taki t-shirt, cena szesnaście euro i wszystkie mam w, w rozmiarku L. Taki pierwszy t-shircik, zobaczcie, jaki fajny materiał, bardzo fajnie widać, taki prążkowy i taki wy-, jakby lekko wydekatyzowany, jakby zniszczony. Rękawki są takie długie, no i tak się prezentuje, o, bluzeczka, proszę bardzo.
To jest taki jakby granat czy coś takiego. Bardzo mi się spodobał ten kolor. Drugi kolor, tak samo eleczka i drugi kolor to jest taki, moja siostra mówi, że to jest jej ulubiony kolor. To jest taki, nie wiem, ym, powiem Wam, nie krem, taki jakby ym, słoniowy. No dajcie znać, nie wiem, kamera też tutaj tego niestety nie oddaje. Tu wygląda prawie na białą, ale to biała nie jest. I też z długim rękawkiem. Wszystkie są takie same, właśnie takie t-shirty. Myślę, że fajnie wyglądają do jakichś szerokich jeansów dziewczyny, do szerokich czarnych spodni. Bardzo mi się podoba. No i ostatnia oczywiście yy, czarna. Kupiłam aż trzy te bluzki. Czarna się prezentuje tak. Też jest taki materiał jakby wydekatyzowany. One są trochę wygdulone, przepraszam Was, dziewczyny, bo wszystko było w torbie. O, tak się prezentuje. Dobry skład, bardzo fajnie ym, leżą na sylwetce. Y, tutaj jest pod szyją jest taki półokrągły dekolt. Ym, no i powiem Wam, co mam jeszcze mam powiedzieć, że bardzo fajnie, jak ja ją założyłam w przymierzalni, jedną z tych bluzek, to mówię, nie, biorę, bo są po prostu świetne, bardzo wygodne. Wiadomo, każda z nas ma inną sylwetkę i, y, i y, wszystko, i wszystko. No i dziewczyny przeważnie y, musimy zawsze wszystko przymierzyć, żeby przymierzyć, ja, y, przymierzyć, żeby przymierzyć, przymierzyć, aby zobaczyć, czy nam to pasuje. Dziewczyny, przepraszam Was za bardzo wygdulony, yy, wygduloną rzecz. Jest to przepiękna bielizna. Zobaczcie, dziewczyny, jak się prezentuje. Bielizna. To jest w ogóle takie body i ja to body będę nosiła bez stanika, ponieważ ja bardzo lubię nosić dużo. Ja często powiem Wam, że chodzę też tak w domu, czy nie potrzebuję, sądzę, że po prostu dobrze to wygląda i nie musi być. Tu górę mamy tak wykrojoną. Ja Wam, dziewczyny, tak pokażę, bo nie będziecie widzieć. Góra jest z pasem takim bardzo uciągliwym i góra wygląda tak, jakby był staniczek, po prostu bez fiszbin, nie usztywniany. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. I z tyłu jest zapinany tak jak staniczek i dół tutaj mamy body. Zobaczcie, jak fajnie, bardzo fajny, delikatny materiał. Tutaj jest w kroku rozpinany na zatrzaski, więc świetna sprawa, bo przeważnie wiecie, jak mamy body założone, to później są problemy, jak gdzieś jesteśmy, jak gdzieś jesteśmy właśnie, jeżeli chcemy skorzystać z toalety, dziewczyny, no to wiecie, jak to jest. Bardzo fajny materiał, nie wiem, co to jest za materiał, ale bardzo taki delikatny, dziewczyny, możecie zobaczyć. Ja jak to w ogóle założyłam na siebie, to nie czułam, że w ogóle mam to, no nie czułam po prostu, że mam tą bieliznę. Bardzo ładne wykończenie, przepiękne. Tutaj mam dwie meteczki. Ja Wam pokażę już, z jakiej to jest firmy. To jest jakaś firma Love Story.
Tak się prezentuje Love Story. Tutaj mamy cenę oryginalną dziewięćdziesiąt pięć euro. Możecie zerknąć, dziewczyny. Tak Wam pokażę, żeby nie było, że tutaj kogoś... No i dlaczego nie chcę? A tutaj w euro mamy dziewięćdziesiąt pięć euro, a dziewczyny, wiecie ile ja dałam? Ja musiałam to kupić i jeszcze tym bardziej, że był rozmiar y, tego y, osiemdziesiąt pięć E. A ja mam dość duży biust, więc wiecie dziewczyny, y, tutaj była cena, a zobaczcie ile ja dałam, osiemnaście euro. I tutaj taka przypuszczalna cena, nie wiem dlaczego oni zro-, zrobili dziewięćdziesiąt cztery euro, no tam euro się niby pomyli, pomylili, bo oryginalna metka ze sklepu mamy dziewięćdziesiąt pięć euro, a cena tego była osiemnaście euro. Jak ja zobaczyłam ze stu prawie euro na osiemnaście, to dziewczyny, ja się nawet nie zastanawiałam pięć sekund. Wzięłam to, poleciałam do przymierzalni, no i powiem Wam, że to jest piękne, to jest po prostu piękne. Ja na pewno yy, powiem Wam, jest pięknie wykonane i w ogóle ja zobaczyłam, skąd jest ta bielizna. Ona jest z Amsterdamu, z Holandii. Więc to jest chyba jakaś taka bardziej ekskluzywna, powiem Wam, yy, bielizna, bo tu jest napisane Love Stories, tak się prezentuje. I tak jak Wam pokazywałam, skończyło mi się miejsce na karcie, tyle gadałam. I jak, tak jak Wam pokazywałam, metka jest taka fajna, jakby silikonowa. Zobaczcie dziewczyny, w ogóle nic nie uwiera. Przepiękne wykończenie. No i gdzie tutaj jeszcze, nie wiem co tutaj Wam jeszcze pokazać, ale materiał jest po prostu świetny. Tak jest pięknie wykonany. Wiem, że powiem Wam, Weronika pokazuje z, z Kim, z, y, y, Kim Kardashian, tak? Ona kupuje y, te y, właśnie bieliznę, czy to ubrania i powiem Wam, że to jest bardzo droga bielizna, a ja powiem, a co Wam chcę powiedzieć, że to jest chyba bardzo podobny materiał do tego, bo to jest tak delikatne. Dziewczyny, przepięknie jest w ogóle wykonane. Na pewno mnie zobaczycie w tym, bo wezmę sobie to w ogóle do Polski i na pewno mnie zobaczycie w tej bieliźnie. Ja to sobie założę jako taka bluzka i może na to marynarka, tak myślę, i do jakiejś spodni z wysokim stanem. Tak będę chciała się wystylizować. No i dziewczyny, ostatnia rzecz, ostatnia rzecz, ale kurczę, jaka wygnieciona. Dziewczyny, przepraszam Was serdecznie. Ostatnia rzecz. <clears throat> Przepiękne spodnie. Zobaczcie w ogóle Zara. Tutaj mamy na kieszonki materiał dziewięćdziesiąt pięć procent. Ja Wam wszędzie mówię yy, składy, ponieważ ja uwielbiam sprawdzać składy. Ja na moim kanale, odkąd już mam kanał bardzo długo, zawsze wspominałam na temat yy, właśnie składów, bo bardzo ja się interesuję składami. Nie, że nie to jest, że po prostu zaczęłam od jakiegoś czasu, tylko ja po prostu się składami w ubraniach interesuję już od kilkunastu lat, dziewczyny. Już można powiedzieć od szkoły średniej. To już jest w cholerę i jeszcze więcej.
Dobra dziewczyny, osiemdziesiąt procent bawełny, piętnaście procent poliester i pięć procent elastan. Dziewczyny, polecam Wam serdecznie. Spodenki kosztowały dwadzieścia trzy euro, ja mam w rozmiarze M. Tak się prezentują. Nie wiem, czy mi się uda dalej pokazać. Zobaczcie te nogawki, zobaczcie te nogawki. Bardzo szerokie. Spodnie są w ogóle takie opływowe, bardzo piękne, w ogóle zbity materiał i powiem Wam, że będą pięknie wyglądały, czy to w ogóle do jakichś szpilek, lakierek, czy ym, powiem Wam, czy jakiś balerin. Ja w ogóle powiem Wam, że zwraca, zwracałam, byłam w Mango, chciałam sobie kupić baleriny, ale nie wiedziałam, czy je brać, czy nie, czy cena była trzydzieści pięć euro. I też byłam w Dunnes Store i widziałam szpilki, ale w szpilkach to ja chyba nie uchodzę, więc... A szpilki kosztowały dwadzieścia euro, bardzo tanie, całe z lakierka czarne. I wiecie co, dziewczyny, chyba jeszcze pójdę zobaczyć na te mm, baleriny takie zapinane, yy, gdzie to? W Mango, kurde, tak by mi pasowały do tych spodni, bo one są szerokie z kieszeniami i właśnie nogawki mają szerokie. Powiem Wam, że w ogóle, zobaczcie nogawka. Ja Wam tak, dziewczyny, pokażę. Zobaczcie nogawkę. Tutaj nie wiem, czy coś jest brudne. Nie, to one są bardzo wygniecione, przepraszam Was. Ale zobaczcie tą nogawkę. Dosyć, że te spodnie wydłużają, to jeszcze robią z Was taką, taką figurę bardzo yy, filigranową, taką wysmuklają. Bardzo polecam Wam serdecznie. Ja Wam tak pokażę, żebyście sobie mogły zobaczyć, jak kto jest zainteresowany numerem może referencyjnym. Tak się prezentuje. I to tyle. No ja jestem tak zadowolona z tych spodni i powiem Wam, że do tych spodni były jeszcze bluzy. Bluzy wyglądały bardzo podobnie jak ten sweter habrowy, który Wam na początku filmu pokazywałam. Na stujeczce, szerokie, tylko że były szerokie rękawy i tutaj była taka szeroka, ale kurde sobie tak pomyślałam, nie wiem, czy brać. Bluza była chyba w takiej cenie jak spodnie, to cały zestaw by mi wyniósł prawie pięćdziesiąt euro, no to trochę było. No ale nie wzięłam. No dobrze, mam nadzieję, że miło spędziłyście czas. Nie będzie mierzymy, dziewczyny kochane, bo jestem przed pójściem do pracy i wiecie, czas mnie szybko goni. Jeszcze muszę tutaj przygotować sobie z jedzeniem, jeszcze muszę tutaj ogarnąć trochę, wiecie, w pokoju. No i co, kochane moje, mam nadzieję, że miło spędziłyście czas. Dajcie znać, czy, co tam u Was, czy co kupiłyście w jakichś dobrych cenach, bo tak jak ja mówię, ja chodzę po sklepach, zawsze szukam jakiejś perełki, ale u mnie wszystko musi być w dobrej cenie. Tak, w dobrej cenie, żeby nie przepłacić za dużo, bo wiecie, można kupić ciuchy w fajnych cenach, a można kupić też ciuchy w bardzo, bardzo drogo. A ja, ja sobie pochodzę, pochodzę i zawsze coś tam znajdę fajnego.
Więc to tyle. Mam nadzieję, że miło spędziłyście czas. Mamy czas grudniowy, przygotowania po prostu przedświąteczne. Kocham ten czas. Już nie mogę się doczekać, kiedy będę właśnie przygotowywała w domu rodzinnym. Nie mogę się doczekać, jak się spotkam z moją mamą po prostu. To jest taka atmosfera fajna, przedświąteczna, że aż bije po prostu od człowieka takie, powiem Wam, taka, takie moc, takiego, taki, po prostu takie szczęście, aż się dostaje skrzydeł. No ja okres przedświąteczny po prostu kocham i uwielbiam od lat, od dziecka po prostu jestem tak nauczona, że to się tak wyczekuje, powiem Wam, na ten czas, to jest przepiękny czas. Ale dobra, już nie będę gadać, bo znowu zaraz mi będzie pikać bateria. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku, że miło spędziłyście czas. Piszcie pod filmikiem, czy coś Wam się spodobało z tych rzeczy, co kupiłam, czy się może na coś skusicie, czy zerkniecie sobie w Zarze, w Primarka też tam macie w Polsce, w niektórych miastach. No i co jeszcze? A, no i T K Maxx. T K Maxx polecam Wam zawsze, bo T K Maxx jest moim te-, również ulubionym sklepem, więc pozdrawiam Was serdecznie. Zostawcie coś po sobie, kciuka w górę, kciuka w dół. No i trzymajcie się do następnego filmu. Pa!